Jest to rymów część już druga, więc ty lepiej zostaw suba.
Już pora, <laughs> będziesz ssała mi dziś wora. I z klasy mówią mordo, nie chcą cię do filmów porno. Jakie są powody, lecz ty musisz iść do wody.
Po co?
Nie wiem, bo coś cuchniesz, <laughs> więc idź się umyj, kurwa, no. Nie zdarzyło się tak na mojej maturze. W polu na PESEL pisało ty knurze. Ty jesteś w ciąży i bez piłki.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją.
Uga, buga.
Uga buga, Podlasie, uga buga. Na śniadanie zjem mamuta. Ciepło było rano, zaraz wsadzę cię na działo. Z czym prędzej, link masz w opisie. Logujcie się po bonusy, moje kotki i misie. Jesteś z dzieci chyba ciut nie na miejscu. Jesteś tak dziecinna, chyba kupię ci paczkę pampersów.
Wysyła żołnierzy wszędzie.
Gdzie kapliczki stoją w rzędzie. Niesamowite.
Latać.
Skrzydełka zaczęły ci latać, a
A twój fiut policja będzie macać. Twa morda, czeka cię ortodonta.
w dzinku rymować musimy, inaczej ci w spodnie <laughs> węgorza wpuścimy. To twój dom, myślałaś, że nie wiem? Skrycie od zawsze ty jesteś menelem.
Zaraz wsadzę ci to w dupę, więc lepiej uciekaj.
Jestem youtuberem, więc dawaj, nie zwlekaj! Na papieża. Jego morda wygląda, jakby w dupie miał jeża. Sprawa, że od geometrii facetka się dąsa. Ciekawe, jakby się zachowywała, gdyby w końcu zgoliła wąsa. Zacznij coś rymować, bo zdzieram już płytę.
Ja nic nie powiem, bo jesteś k***asem.
Wczorajszej nocy biłem cię raz.
Jest fajna ta liczba.
Weź, 600 złotych, chyba żeś ocipiała. Od takich pieniędzy czasem sterczy mi pała. Taj, like pod filmem ważniejszy od żony. Za każdych ich 1000 kodzik otrzymacie. Jest ich tak dużo, że pełne mam gacie. Tu jeszcze... <laughs> Ja pierdzielę, jakie to jest prawdziwe! Gdyby koleś powiedział coś źle, miałby potokiem śliwę. Stań się tak śmiać. Brzmisz jak... <laughs> Nie!
Kurwa.
Weź.